Dzień dobry Państwu, zapraszam na briefing pogodowy. Powoli wyż Patrycja, z którym mieliśmy do czynienia przez ostatnie kilka dni, odsuwa się na wschód naszego kraju i zaczynamy dostawać się w zasięg Zatoki Niżowej związanej z niżem z nad Skandynawii. Dzisiaj i we wtorek będzie jeszcze spokojnie. Zmiany nadejdą w nocy z wtorku na środę, kiedy to od północnego zachodu dostaniemy się w zasięg chłodnego frontu atmosferycznego. W poniedziałek zostało wydane ostrzeżenie meteorologiczne pierwszego stopnia przed upałem, które obejmuje część zachodnich i centralnych województw. Ostrzeżenie obowiązywać będzie od poniedziałku do wtorku włącznie w zachodniej części województw, natomiast w centrum kraju potrwa ono do środy. Na zaznaczonym obszarze temperatura maksymalna osiągać będzie miejscami do trzydziestu do trzydziestu jeden stopni Celsjusza. Poniedziałkowy wieczór będzie spokojny, tak jak i najbliższa noc, bez opadów atmosferycznych. W nocy jedynie utworzą się lokalnie krótkotrwałe mgły. Noc będzie ciepła z temperaturą dwanaście siedemnaście stopni Celsjusza. We wtorek w ciągu dnia także spokojnie, z dużą ilością słońca i temperaturą od dwudziestu sześciu do trzydziestu stopni Celsjusza. Zmiany w pogodzie zaczną się wieczorem we wtorek, a właściwie w nocy z wtorku na środę, za sprawą chłodnego frontu atmosferycznego poprzedzonego linią zbieżności. Front ten będzie przemieszczał się z zachodu na wschód kraju i we wtorek po południu i wieczorem przyniesie on w województwie zachodniopomorskim większe zachmurzenie, przelotne opady deszczu oraz możliwe burze. I wraz z przesuwaniem się frontu w głąb kraju burze te będą obejmowały coraz to większy obszar Polski. W nocy z wtorku na środę będzie to północ kraju, natomiast w środę już cała zachodnia część kraju będzie ze zjawiskami burzowymi i przelotnymi opadami deszczu. Burzom tym mogą towarzyszyć opady do dwudziestu milimetrów, zwłaszcza w Polsce zachodniej i południowo-zachodniej, oraz porywy wiatru do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Po przejściu frontu zacznie napływać do nas chłodniejsze, polarne morskie powietrze i w czwartek oraz w piątek na termometrach zobaczymy niższe wartości temperatury od około dziewiętnastu stopni do dwudziestu trzech. Także poranki będą rześkie w granicach siedmiu do dziesięciu stopni Celsjusza. Zapowiada się jednak, że nie pożegnamy się z ciepłem na stałe, bo w niedzielę i poniedziałek zacznie znów robić się stopniowo coraz cieplej.